Będzie zgnita truskawka. O, o.
Razem.
Cześć!
Cześć! Dzisiaj będziemy próbować fasolki o różnych smakach i tutaj mam wodę, znaczy wodę do popicia i miskę do wyplucia, jakby było niedobre.
Pić, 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 pić.
Będziemy próbować dobre i ohydne fasolki.
To wypluję do miski.
Pom- żółty to albo ośmiornica, albo banan. Niebieski to albo borówka, albo pasta do zębów. Czarny to albo psia karma, albo cola. Pomarańczowy to albo ślimak, albo tropikalne owoce. Zielony to albo glut z nosa, albo gruszka. A czerwony to albo truskawka, albo yy, papryka chili.
Papryczka chili.
Ale czerwonej nie będziemy jeść, bo jest bardzo ostra.
Będziemy.
Nie, nie będziemy.
Będziemy.
Nie, bo jest ostra.
Będziemy.
Nie.
Tak.
Dobra. No to co, zaczynamy. Szymek, kto pierwszy losuje, czy ja?
Ja losuję.
No to takiego musisz strzałku zrobić. Dobra, zielony.
Jaki kolor?
Zielony. Bierzesz.
Czyli?
Albo gruszka, albo fasola. Albo glut z nosa.
Szymuś, jak będzie niedobre, to wypluj do miski.
Gdyby nie było niedobre.
Będziemy.
Chyba dobre. Dobre?
Tak. Teraz ja. O! Czarne. Niedobre? Yy, czarne. To albo, albo psia karma, albo cola.
Smak?
Hmm. Psia karma. Ohydne. Psia karma.
Ble, ble.
Psia karma. Dobra, Szymek, teraz. Losujesz. No to losujesz. No. Niebieski. Proszę. Niebieski to albo borówka, albo pasta do zębów.
A to też smakuje.
Pasta do zębów. I smakuje ci? Dobra jest?
Trzy. Teraz ja losuję.
Yy, dobra. Dostałem albo ośmiornica, albo...
Kolor?
albo pomarańczowy.
Jaki kolor?
A jak myślisz? Dostałem żółty.
Żółty?
Żółty do żółtych. Niebieskie do niebieskich. Dobra, no to jem. Jem, mam nadzieję, że...
A mogę się...
Nie. Losuj.
I co, Franek? Ośmiornica.
Żartowałem!
Mm.
Żartowałem czarny kolor.
Losuj.
Coś nie macie szczęścia.
Żartowałem ten! Żartowałem ten!
Dobra, on wylosował. Który wylosował?
Czarny. No to jedz czarny.
Czyli czarny jaki?
Albo psia karma, albo kola. Teraz, teraz ja. Psia karma? Psia, psia karma? To nie, to nie, to nie była kola. Jak wypluł, to nie kola.
Popij sobie wodą.
Teraz ja losuję. Trzy, cztery, start. O nie.
Jaki? Niebieski? Dobrze widzę? Jaki był? Pomarańczowy.
Nie.
Widzę pomarańczowy.
Zielony był.
Jaki?
Albo gruszka, albo glut do nosa.
Popij wodą.
Fu, co to było? O fu. Szymek dostał czerwony, ale... No znowu dla Szymka losuję. O, niebieskie. Jest niebieskie. O, fuj.
O, miam.
A masz borówkę?
Borówka czy pasta do zębów? Pasta? Dalej pasta?
No to teraz ja. Oby ziel-, o, bez zielonego gram. Dobra, zielony. Trzy, cztery.
Ale może być gruszka, gruszka jest pyszna.
No, ale czasem... Bleh. Nie chcę.
Wypluj, Szymuś, jak ci nie smakuje, to wypluj. Nie musisz jeść. Popij wodą. Wypłucz buzię.
O! Bleh.
To miałeś teraz pastę do zębów, prawda? Taką ostrą.
A ja dostałem ślimaka.
Jaki kolor?
Pomarańcz.
Czyli?
Albo ślimak, albo tropikalne owoce. Ja. Ja.
Zielonego.
To glut nosa.
Ślimak.
A ja...
Nie, nie możesz przestawiać. Losuję dla Szymka. O, nie, było...
A dałem zielony.
Dobrze, próbujcie teraz po kolei wszystkich.
Dobra, teraz ja.
Nie, czerwony. Oprócz czerwonego. Gruszka czy glut z nosa? Szymuś ma chyba gruszkę zieloną. A ty co, Frani, masz?
Ktoś tu nie ma szczęścia, bo same ohydne. Fuj. No fuj to jest. Ja nie chcę. Nie.
Już?
Wolę po wskazówce.